E, chcesz połączyć komfort ze zdrowiem? To wystarczy, że wbijesz na stronę Diablo Chairs, e, wybierzesz fotel Diablo i poczujesz oczywiście ten nieziemski komfort. E, fotel od firmy Diablo Chairs jest numer jeden w Europie. E, fotele gamingowe oczywiście z Diablo Chairs e, są dopasowane do Ciebie, są w trzech rozmiarach. E, mamy tu rozmiary e, Diablo Kids, e, Diablo Normal, Diablo King. Spektakularny design e, Diablo Chairs sprawi, że każdy z Twoich znajomych pozazdrości Ci foteli gamingowych, innych tutaj gadżetów ze firmy Diablo. Na przykład macie tutaj podkładkę gamingową i nie tylko, macie także tutaj świetnie wykonane biurka gamingowe. Także zapraszam Was na tą stronę Diablo Chairs, macie link w opisie. Kupujcie oczywiście te produkty, bo naprawdę warto. A teraz zapraszam Was do filmu. Także witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście tutaj Mietek się kłania. Witam Was bardzo serdecznie z serii Bracia w Polskiej Farmie, e, symulator farmy oczywiście dwa tysiące dziewiętnaście. Na wstępie tego materiału jak zwykle proszę Was o zostawienie tutaj pozytywnej łapeczki w górę przez Ciebie, mordeczko, na dzisiejszym odcinku, bo jeżeli po dzisiejszym odcinku ma mordeczki zostawicie dwa tysiące łapek, to będzie odcinek specjalny poświęcony odcinkowi z Jasonem, a dokładniej bardziej będę próbował, widzowie, podpalić gospodarstwo Jasona. Także jeżeli chcecie odblokować ten odcinek, chcecie go zobaczyć na YouTubie, e, wykonanego przez nas, to wystarczy, że po dzisiejszym materiale zostawicie dwa tysiące łapek, czyli ty, mordeczko oglądający ten, e, ten filmik dzisiejszy, zostaw łapeczkę, bo Ciebie brakuje tutaj, żeby zostawił łapeczki w górę. E, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zostaw subskrypcję, bo lecimy bardzo szybkim krokiem, szybkim tempem po trzydzieści cztery tysiące subskrypcji na tym kanale, także zostaw subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a za to oczywiście na kolejnym odcinku zostaniesz wyświetlony jako dziesięciu ostatnich subskrybentów tego kanału. Na poprzednim odcinku przychodzi masę, masę, masę dużo nowych subskrypcji na kanale, także jeszcze nie subskrybujesz kanału, to czekam na Ciebie, żeby zostawił dzisiaj łapeczkę, subika na kanale, bo lecimy po trzydzieści cztery tysiące subskrypcji. No i oczywiście do wakacji po czterdzieści tysięcy subskrypcji, także pomóż nam dobić i oglądaj oczywiście dzisiejszy odcinek z hashtagiem, napisz w komentarzu, hashtagiem dzisiejszego odcinka niech będzie hashtag siewnik, ja Ci oczywiście przypnę serduszko, no i zapraszam Was na grupę Szwagry Pipcia, link w opisie, bo lecimy po cztery tysiące członków, a brakuje niecałe jeszcze pięćdziesiąt członków, także dobijaj i witamy Cię na Szwagry Pipcia. Co widzę w dzisiejszym odcinku? Dzisiaj powiem Wam tak, ee, ostatnio żeście tam pisali w komentarzach, panie Mietku, pan troszeczkę się roz-, rozbrykał na tej serii, pan troszeczkę tak ponagrywał tych, z tymi Jasonami i w ogóle, nie? I napisaliście tak, panie Mietku, bo ja pana widzę sama, cały czas jest lato, cały czas lato i początek jesieni. Panie Mietku, u pana wszystko stoi zarośnięte mechem, pan w polu nic nie robi, nie ma prac polowych. No to widzę tak, no w takim razie dzisiejszy odcinek jest troszeczkę poświęcony pół na pół e, Prace polowe. E, więc tak, pierwsza część odcinka oczywiście będziemy się zajmować oto tym John Deere'em, naszym e, jolonkiem z siewnikiem tutaj podpiętym Amazona D dziewięć cztery tysiące. Pojedziemy sobie w jedno pole tam o pana Krzysztofa, z którego braliśmy dzierżawę. Prawdopodobnie ci, którzy starsi widzowie pamiętają ten odcinek, jak brałem od niego oczywiście pola w dzierżawę. Pojedziemy na to pole, puścimy oczywiście pracownika, zatrudnimy jednego pracownika. Potem oczywiście wrócimy sobie Lublinem, bo jak widzicie nie posiadamy tutaj Lublina, aktualnie nie ma go na gospodarstwie, ponieważ jest właśnie Eee, u pana Krzysztofa, bo pojechałem sobie po nasiona i tam zostawiłem właśnie ten nasz Lublin. E, więc z nim sobie wrócimy, a następnie sobie widzimy widzowie jeszcze B M W w trakcie tego i pojedziemy porozglądać się na nasze dalsze pola kukurydzy, e, buraki, ziemniaki. Zobaczymy widzowie, jak tam faza wzrostu i czy są one już gotowe do e, ostatniego zbioru na tym sezonie, nie? Także tym się widzowie dzisiaj zajmiemy. E, Także ja oczywiście zaraz wsiadam do czujnika, do John Deere'a sześćdziesiąt dwadzieścia, e, którego jak wiecie bardzo dobrze e, wygrałem na gminnych zawodach, e, ale pan Darek tam wiecie zawsze się tam coś tam się e, ogólnie coś tam mówi, że to, to jest niemożliwość, że ja go mam, no ale tak wiecie, taka jest prawda, bo ogólnie tam u niego był komornik i po prostu ja wygrałem to, a że to było w depozycie dla gminy, to było gminne zawody były, zorganizowała gmina e, i ja po prostu wygrałem tego John Deere'a, także w dzisiejszym odcinku jedziemy sobie nim e, troszeczkę porobić w polu, ale tak jak mówiłem, ja zbytnio nim nie będę robił, może przyjadę się kawałek, dwa, żeby wam pokazać ogólnie jak idą prace polowe tym siewnikiem, e, bo resztę ogólnie prac polowych żeśmy sobie wykonali na transmisji na żywo, jeżeli ten kto oglądał, to ten, ten bardzo dobrze o tym wie, e, że wykonaliśmy sobie prac polowych troszeczkę już. Jak wczoraj żeście widzieli, mordeczki niektórzy, bo tam było coś około ponad sześćset łapek w górę na społeczności, było ogólnie wystawione zdjęcie z, jak dobrze bardzo wiecie, był tam ogólnie tytuł napisany e, Coming Soon, nie? E, serii ba Boczko na Boczkowie oczywiście, serii z Farminga dwa tysiące dziewiętnaście. E, pewnie niektórzy wiecie o, o co chodzi. Będziemy oczywiście widzowie kontynuować sobie serię Farminga dwadzieścia dwa, e, serii na Boczkowie. Jak widzicie, mapa się powoli tworzy, ale to mówię, to są dopiero widzowie takie przecieki, takie początkowe, więcej wam oczywiście nie chcemy zdradzać, to wszystko widzowie niespodzianką, ale mam nadzieję, że oczywiście czekacie już tak, e, zatęskniliście na serię na Boczkowie. Tak jak mówiłem, widzowie, zapowiadam na transmisjach, na innych tutaj odcinkach na kanale, że seria na bracia na polskiej farmie jak najdłużej zostanie w Farmingu dziewiętnaście. Póki co nie chcę jej przenosić do Farminga dwadzieścia dwa, ponieważ z takich powodów, że iż trzeba przynosić mapę, wiele modyfikacji, no i ogólnie to wszystko ogarnąć byłoby ciężko. Tak więc Farming dwa tysiące dziewiętnaście, bracia polskiej farmy zostają tutaj, będą nagrywane odcinki, a z racji tego, że jest oczywiście już dwa miesiące temu wyszedł nowy Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa, a seria na Boczkowie aktualnie stoi, nic nie jest ruszana. W takim razie żeśmy z Pipciem podjęli taką decyzję i z innymi widzami, którzy żeście się na to zgodzili na transmisję na żywo, że bierzemy, robimy mapę na Boczkowie i przenosimy serię na Boczkowie do Farminga dwadzieścia dwa i będą dwie serie. Będzie jedna na bracia polskiej farmy Farmingu dziewiętnaście, dla tych, którzy jeszcze lubią oglądać Farminga dziewiętnaście, a bardzo dużo jest osób, bo robicie niezłe wyniki Wyświetlenie, łapeczki w górę pod filmami. Tak więc dostajemy bracia Sajo w dziewiętnaście, a na Boćkowie będą w farmingu dwadzieścia dwa i będą dwa farmingi na kanale. Jeden będzie farming dwadzieścia dwa, a drugi dziewiętnaście i jakoś na pewno każdy się, każdy się jakoś, widzowie, dostosuje i będziecie fajnie sobie oglądać ze smakiem nasze kolejne materiały na tym YouTubie. Dobra, widzowie, odpalam oczywiście siewnik. E, tutaj oczywiście będziemy sobie tutaj zasiejemy sobie fajny tutaj jęczmień, bo na tamtych poprzednich polach żeśmy mieli dwa rzepaki, pszeniczkę, owies i takie inne tutaj e, nasionka. Żeśmy sobie zasiali, tak więc widzowie, tutaj będzie pierwsze pole z taki, które będziemy mieli tutaj jęczmień teraz. E, no jak widzicie, no i naprawdę on jak się sprawuje, powiem wam tak, nigdy go nie, na pewno nie sprzedam. Będzie to, widzowie, najlepszy dotychczas e, najmocniejszy e, traktor na tym gospodarstwie, czyli ten John Deere, bo mamy oczywiście jeszcze Zetora.
A, to, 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 kurwa, gdzie on jest?
O, już Jason jedzie, Jason jedzie, widzowie, powiem wam tak, na poprzednim odcinku mega się zdenerwował. E, powiem tak, ja odpuszczam.
Kurwiłeś mnie teraz.
Ja dotychczas odpuszczam.
Łeb urwany masz.
Zostawicie dwa tysiące łapek, to będziemy coś dalej działać, ale bez łapeczki, widzowie, nie działam. Ja się do niego nie będę pchał, bo powiem wam tak, na ostatnim odcinku naprawdę się mega zdenerwował.
Gdzie moja furgonetka? Z hakiem.
O, słyszycie?
Gdzie moje samochody są?
Także nie ma co, widzowie, nie ma, nie ma co, widzowie, do tego, nie ma co.
Kurwa, Lubin stoi.
Mówię, no naprawdę, widzowie, bo on się zdenerwował.
O,
Po ostatnim odcinku żeśmy pozabierali mu wszystkie ciężarówki, jest mega zdenerwowany. Nie wiem, widzowie, co on może nam zrobić z gospodarstwem. Także mówię, ja, widzowie, odpuszczam.
żyjesz. Już nie żyjesz, kurwa.
Cholera jasna, jeszcze Lublina wziąłem, muszę do domu wrócić.
Roz...
Wieź tego Lublina zostaw, chłopie. Jedź do chałupy. Daj mi spokój, Jasonie. Ja ci poddałem te wszystkie ciężarówki, daj mi spokój.
No, twoja, twoja gospodarka pójdzie na śmietnik.
Ale dobra, ja ci poddaję te ciężarówki, ale dasz mi spokój, Darkowi?
I teraz Darek nie żyje. Nie, on już głowę jego w tym, w, w sześćdziesiątce jadę.
Ale on przecież żyje, przecież ja go odbiłem, daj sobie spokój, Jason, słyszysz?
Nie, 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 da, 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 da.
A słyszycie, widzowie, nie da się, mówiłem wam, dajcie sobie spokój z tymi filmami z Jasonem, to wy mówicie, nie, dawać dalej Jasona!
Nie, nigdy mnie nie zabije, nikt mnie nie zabije, bo ja nie nieśmiertelny.
O, słyszycie, jego się nie da, widzowie, zabić. A mogę sobie narobić jeszcze problemu z gospodarką. Chcecie, widzowie, że moja gospodarka, nie wiem, spłonęła, albo poszła na śmietnik. Potem jak, widzowie, będziemy nagrywać bracia polskiej farmy. Ja mówię, dać sobie, widzowie, spokój z Jasonem na chwilę. Bo wiecie, to jest niebezpieczny morderca i człowiek na Woli Brunowskiej. To naprawdę mogę poszukać bidy. Także nie wiem, widzowie, co o tym sądzicie, ale mówię naprawdę, przemyślcie tą sytuację, bo można sobie, widzowie, naprawdę poszukać bidy z Jasonem. A on jest, widzowie, nieobliczalny, wiecie, co on zrobił. Powiesił Darka na haku, na tym ciężarówce, musiałem go, widzowie, jakoś odbić i odzyskać. E, po drugie, e, co on jeszcze, widzowie, takiego mi zrobił na gospodarstwie? No bardzo dużo rzeczy mi narobił szkód, także pomyślcie, widzowie, na to, na to sprawę, bo to naprawdę, widzowie, ten człowiek jest niebezpieczny, a wy, ja się, widzowie, nie będę pchał, bo nie będę narażał siebie, Pipcia, Darka i na moją całą gospodarkę, która pójdzie na śmietnik. A teraz wiecie, Pipcio ogólnie wrócił, widzowie, z Las Vegas, auto Lamborghini stoi na gospodarstwie, szkoda by było, widzowie, go stracić. O cholera jasna, czekajcie, w ogóle, widzowie, zapomniałem Lamborghini schować do garażu, bo ja sobie, wiecie, poza odcinkiem, widzowie, jeszcze troszeczkę sobie jeździłem Lamborghini i zostawiłem ogólnie tam e, koło stodoły. O cholera jasna, jak tam Jason za chwilę przyjedzie, to będzie sranda.
Czekajcie, bo tam kurwa dwa miliony złotych jest, stoi na podwórku. Dobra, czekajcie, odpalamy Lublina, jak najszybciej, tak jak mówię, wracamy na gospodarkę. Zobaczymy, czy ta Lamborghini tam stoi, czy jest zabezpieczone. Będziemy musieli schować niestety do garażu, do stodoły. Bo tak jak mówię, to nie są widzowie śmieszne pieniądze, ktoś tam może powiedzieć, a tam Pipcio tam zarobił na, na hazardzie, to tam nie zarobione pieniądze, ale wiecie, to jest jednak widzowie dwa miliony złotych. Za dwa miliony złotych, to wiecie widzowie, co ja mogę zrobić? Chłopie, to, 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 to nie są śmieszne pieniądze. O, D H L kury jeszcze najeździł. Jeszcze widzowie tego, popamięta sukinsy, jak mi ukradł tego, yy, mojego klasa. Odcinek będzie widzowie specjalny za, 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 za kilka dni. Będzie odcinek specjalny, że jedziemy odzyskać mojego klasa. Nie ma takiej opcji widzowie. Ukradli mi klasa, a ja nie mam widzowie czym mucić, a tu kukurydza jeszcze jest do mucenia. A, bo kukurydza widzowie na kiszonkę, zapomniałem w ogóle, że kiszonka widzowie stoi. Mówię, prace polowe musimy teraz widzowie ruszyć, bo jest naprawdę zastygło, na wszystko mechem zarosło. Wiem, widzowie, czekacie na prace polowe, na spokojnie będą, ale na razie musimy poogarniać tego Jasona, sukinsyna, mówię, dwa tysiące łapek widzowie zostawcie, to zrobimy podpalenie jego gospodarki i będzie heja na hejnał i heja na hejnał, widzowie, spłonie jego cała gospodarka i się wyprowadzi prawdopodobnie na inną mapkę i pójdzie widzowie na inną miejscowość i będzie święty spokój, nie będzie mi dokuczał, nie będzie mi przeszkadzał i będzie widzowie, będzie wtedy widzowie elegancko, będzie elegancko haj, że tak powiem, nie? Dobra, wracamy Lublinem na gospodarkę. Zajeżdżamy sobie tutaj elegancko tego. Jep. Eee, eee, wypierdalać kurwa drogi jadę, nie? To nie widzisz mi, Jason?
Uuu, ale fajnie, że coś w polu robi. Kto to robi w polu?
A robi se w polu fajnie tego, nie? Dobra, stoi Lamborghini, stoi, stoi, widzowie Lamborghini.
Yep.
Zobaczcie, widzowie, jakie eleganckie Lamborghini Pipciu przywiózł z Las Vegas. Zobaczcie, widzowie, tutaj kurwa. I jak tu przyjdzie Jason, to aż mu oczy wylecą, nie? Maska chyba sama się zdejmie, kurwa, z głowy, nie? Ale czekajcie, tak to nie może być, ja muszę to widzowie zapalić i muszę widzowie tym odjechać, bo tak to nie może być. Jep. Czekajcie, widzowie, to trzeba schodzić do stajni, nie? Bo tu mówię, mo-, może być problemy, jak on tu przyjedzie, ukradnie, a tu widzowie jednak dwa miliony, Pipcie mnie zabije. Jeb taką jego ciężarówkę starą z pięciu lat. Dobra, jep. Gasimy. Odpalamy widzowie oczywiście B M W. Pierwsze co widzowie, pojedziemy sobie na ziemniaki popatrzeć. Pojedziemy widzowie zobaczyć na ziemniaki, jak tam wygląda oczywiście nasze pola. Bo mówię, to trzeba się przygotowywać widzowie powoli po wykopki, trzeba będzie kupić jakąś kopaczkę. Nie wiem, czy to będzie widzowie kopaczka Anna, czy jakaś taka inna, większa. Zobaczymy widzowie, jak to jeszcze będzie. To troszeczkę jeszcze czasu zostało, mam nadzieję. Zobaczymy ogólnie, jak to właśnie wyglądają te ziemniaki, czy z czasu nam zostało, czy jeszcze nie. Zobaczymy właśnie za chwilę widzowie, jak to wyglądają te ziemniaki. I potem widzowie rozsądzimy jakoś tutaj do rozsądną oczywiście sprawę, jakby to wykonać jeszcze ogólnie, ale tak mówię, musimy pierwsze pojechać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Elegancko, haj. Czekajcie, potem tego popatrzymy, czy tam nic nie dzieje, czy tam nikt nie jedzie.
Jedzie czy nie jedzie? Nie jedzie, dobra, to widzę, jedziemy tutaj, skręcamy sobie elegancko. O, jakiś worek! Kolejny worek! Kolejny worek, ja tylko otwieram bagażnik i pakuję oczywiście, widzowie, worek do bagażnika. Zobaczcie, śmierdzi, powiem wam naprawdę, widzowie, jakbyście to poczuli, widzowie, ten smród z tego worka, to byście się przewrócili w te krzaki, nie? Naprawdę, widzowie, śmierdzi, nie wiem, powiem wam tak. Nie wiem, czy tam naprawdę są zwłoki w tych workach, czy to naprawdę, widzowie, jakieś zwykłe śmieci, jakieś zgnitki, odpady, pakuje do tych worków i mówi i straszy tylko ludzi, że zabija ludzi w miejscowości. Nie wiem, naprawdę, widzowie, już, ale powiem wam, to tak śmierdzi tragicznie. Ale mówię, widzowie, zabieram oczywiście, widzowie, ten worek, bo to może być, widzowie, oczywiście dowód na to, że Jason jest oczywiście mordercą i na policji oczywiście by się to przydało, także zamykamy bagażnik i rura. Dobra, zgasimy sobie oczywiście B M W. <clears throat> I teraz tak, widzowie, zobaczymy, jak to ogólnie wygląda. Powiem tak, no tak, tu jak widzicie są te ślady, bo ten kto pamięta oczywiście ten odcinek z tym kordoplem, jego synem Krysti-, z Krystianem, e, że oczywiście jeździł mi tutaj, widzowie, tym swoim krosem, nie? Co prawda jeździł, widzowie, tym swoim krosem tutaj oczywiście tymi, z tymi ziemniakami, po tym ziemniakach, no i widzicie, troszeczkę dziury się porobiły, ślady oczywiście po kołach, takie o tutaj jak widzicie, nie? Troszeczkę mi to wszystko pougniatał, no ale jako tako, jak widzicie, widzowie, sami zobaczcie, że ziemniaki u-, usuń łaciny. Łęciny, usuń łęciny. Jest oczywiście, widzowie, pole przygotowane już pod wykopki. Także, widzowie, wykopki pierwsze pójdzie ziemniaków, a następnie buraków, bo buraki z tego co widzę, to są jeszcze, widzowie, w fazie rośnięcia. Także widzicie, tutaj faza, widzowie, jeszcze rośnięcia jest, także tego nie da rady. No ale tutaj ziemniaki, widzowie, jak najbardziej będzie można już na następnym odcinku sobie powoli to wszystko kopać, nie? Dobra, pojedziemy sobie jeszcze zobaczyć naszą kukurydzę na dzisiejszym odcinku, bo to jest, wydaje, bardzo interesujące. Potem sobie oczywiście zobaczymy, jak jeszcze nasz pracownik wykonuje prace polowe, e, z tym siewnikiem. Także to jeszcze, widzowie, jest zainteresowanie, czy on to dzisiaj skończy to pole. Bo jeżeli, widzowie, to pole skończy, to tak naprawdę będziemy mieć, widzowie, już na czysto. Na czysto zrobione prace polowe, jeśli chodzi o, sie-, o siewnik, zasianie i roś.
O, mój hak! Kradli mojego haka, znalazłem indora.
A tam mi ukradli mojego haka!
A,
A da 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 da.
nie żyjesz już chałupa na śmietniku, kurwa.
Nie żyjesz już, sukinsynu, na kolejnym odcinku zostaniesz podpalony, podpalony żywcem.
A ty będziesz powie... Ty będziesz ro...
Jason, uciekaj, bo jadę. A da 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 da. Jadę po ciebie. O cholera jasna, Jason!
Już zginiesz teraz, kurwa. Kurwa. Takie zaczepię ci teraz.
Ty sukinsynu, skąd ty ukradłeś to auto? Da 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 da.
Da, da, da.
Dobra, czekajcie, to mamy jedno pole, to jak widzicie, mamy to jedno pole z kukurydzy.
Mówiłem ci, że ci dorwie, mówiłem ci, ja to nie odpuszczę tego. Ha.
No, a ja też nie odpuszczę, gospodarka będzie się palić, sukinsynu.
O, spali się chyba twoja głowa.
Dobra, jedzie, jedzie!
O, kurwa.
Kukurydza wyrosła, wyrosła elegancko do, do zbioru. Jedzie Jason, Jason.
Zatka.
Uuu, jedzie z hakiem! Haka jedzie!
I rura! I Kierekowska, i cyk na lewo.
Gonimy go.
Jedzie? Jedzie. Jeb tak krzaki. Tam dzisiaj chyba łeb jakaś palna. Widzicie, widzę, co się dzieje?
Gonię cię, kurwa, nie podpuszczę tego. Pandarka już znowu złapany jest.
Pandarka nużaka żyje!
Nie żyje już, głowę wyciągnął.
Żyje! Głowa będzie wiążona twoim, kurwa, twoim aucie. Jak jedzie z tym hakiem, bacie, kurwa. I rura, to nie ma możliwości. Co on się ścieka z B M W, jak to dwieście na liczniku jest. Jeuu. Nie ma takiej opcji. Jason, no naprawdę, odpuść, bo naprawdę, no robisz sobie problem zębów. A ja mam teraz większą ekipę. Dobra, skręcamy tutaj. Tutaj myślę, widzę, że mi nie znajdzie oczywiście. Mi się wydaje, że odpuści teraz.
Porwę cię w swoim czasie. Da, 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 da.
Da, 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 da!
A, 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 będziesz łeb urwany miał. Na brzuchu.
Dobra, czekajcie, musimy widać ten worek gdzieś wyrzucić w krzaki. Jep, ten worek, te krzaki. Czekajcie, bo coś tu się zawiesiło, cholera jasna. Ty, kurwa, worka nie mogę wyciągnąć. Dobra, jeb ten worek. O! Tutaj zdaje fajny śmietnik, to możemy widać tutaj wyrzucić. Jep. O. Dobra, nie ma go widzowie. To wracamy oczywiście na gospodarkę tędy. Zobaczymy jeszcze pracownik widzowie, jak sobie tam daje radę z tym. Z tymi pracami polowami. Pracę polowe zobaczymy, jak wykonuje. O, czekajcie, stój! Jakaś beczka jest widzowie z tym. Z paliwem. Jeb, tę beczkę z paliwem. O, jeszcze widzowie olej napędowy w tym jest. Poczekajcie, muszę włączyć mod budziana. I jeb tę beczkę. O, to się wydaje przyda, nie? To się wydaje przyda na następny odcinek, będziemy go podpalać. To się akurat wydaje przyda. Dobra, jedziemy. I rura.
Nie ma.
Da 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 da! Staniesz podpalony, sukinsynu!
Aha,
Nawet ci twój brat nie pomoże, który jest panu łóżku.
no. On ci kurwa łeb okręci i przyjdzie w nocy ci kurwa
No, spoko, pani rozrzutnik lepiej sobie.
Mm, mm.
A czekajcie w ogóle, ja mam taki teraz widzę, może bym po... Ło, czekajcie, bo to kamerka jara! Czekajcie, już wam zmniejszę kamerka widzowie jara, bo wiecie, dzisiaj pogoda jest taka, że świeci na pysk. O, jep. Dobra. Czekajcie. W sumie widzowie, jak idziemy w tą stroną, nie? To możemy podjechać na jego gospodarkę do dziś, no, zobaczyć, co się ogólnie dzieje. Jego tam zapewne nie powinno być, bo tam gdzieś teraz parandruje. Ciężarówkę sobie wziął do Indora i myśli, że gościu jest. Ale wiecie, Indor to jest jego kolega, on, on się razem trzymają w kupie. Także to tam wiecie, o co chodzi, nie? Z tym to nie da rady, widzowie, z tym to nic nie poradzimy, że się trzymają razem w kupie i sam opowiem, nie? No i drugi są koledzy, nie? Wiecie, o co chodzi. Wiecie, jak jest. Dobra. No ale pojedziemy na gospodarkę, zobaczyć, co się ogólnie dzieje u niego. Czy jakieś nowe sprzęty pozwoził. Znaczy się pozwoził, bo okradał, bo to wiecie, on ludzi, ludzi zabija i bierze z gospodarstwa. Zobaczymy, jak tam jego sześćdziesiątka stoi na gospodarstwie. Ta roz-, rozpierduszka taka fajna, szarawiczka. Zobaczymy.
Dobra. Jedną ta gospodarkę. Wierzę od razu na wideo, nie ma co się bać. O, żuk stoi. Ty, ale sześćdziesiątki nie ma.
Hmm?
Co jest kurwa? Ale żuk stoi. A w chałupie chyba nikogo nie ma. O, jest, śpi brat. Ten brat chyba śpi już pięć lat. <laughs> Ja pierdolę. Kibel otwarty.
Coś mi tu kurwa śledzi.
Kibel otwarty, no oścież. O, widzicie, patrzcie, co się, co się dzieje. O, kolejny worek. Mogę mu ten worek tutaj przywieźć. Nie taki. O, widzowie, za fajnie w pace jego siedzę. Kurwa. Uj. Czekajcie, widzowie. Czekajcie, teraz musimy poczekać tutaj. A gdzie jest tego sześćdziesiątka? Może mnie nie zauważy. Czekajcie, może mi widzowie nie zauważy.
Coś mi tu śledzi, coś B M W zajechał tu.
Kurwa, jeszcze B M K widzowie zostawiłem, cholera jasna. Nie, sukinsynu, rozwalić mi. Weź zostaw to.
Do piwnicy. Coś mi tu śledzi, coś tu chodzi, gada mi tutaj. Chyba to schować.
Jeszcze zostaw, sukinsyn.
Kurwa.
To nie wiedzieć, bo hak zasłania mu. Co on mówi?
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Da, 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 już giniesz teraz. Śledziłeś mnie, sukinsynie. Co on to ma w tym bagażniku? Beczkę kurwa wiezie, coś mi chciał podpalić tutaj. Coś tu jest nie tak. Strzelam do cholera.
Sukinsynu, o co się stało, to powiedziałem.
Jeden żyje ten kurwa ten? O.
La la la, pusiu, pusiu, pusiu.
Nie, sukinsynie! A! Teraz nie żyjesz.
Ha, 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 rata, ta, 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 ta.
Twoja sukarka później.
Dobra, widzowie, jedziemy zobaczyć naszego John Deere'a, co się dzieje. Ale widzowie, interesuje mnie jego sześćdziesiątka, gdzie była, nie? Bo na gospodarstwie nie stała jego sześćdziesiątka, a w dzisiejszym odcinku nie wiedziałem, widzowie, że jedzie sześćdziesiątką. A widzowie, interesuje mnie, widzowie, jego sześćdziesiątka, gdzie jest ogólnie. Bo tak. Jeździł dzisiaj tak, żukiem tym niebieski, paka stoi. Wrócił swoim, z tym swoim ciężarówką, z tym hakiem, stoi na ciężarówkę, bo teraz widzicie, zajechał na stodołę, nie? Ale sześćdziesiątki nie ma. Kurwa, gdzie jest sześćdziesiątka? To jeszcze mnie interesuje. O, prace polowe skończone? Skończone. O, elegancko. Elegancko. Tutaj czekajcie, jeszcze tam mijaki poprawimy.
Myjaki widzowie może poprawić, nie? Żeby jakoś to widzowie pole wyglądało w miarę tego. O. Pyk. Tylko z drugiej strony widzowie nie wiem, wyglądają te poprzeczniaki jeszcze z drugiej strony. To tam podejdziemy, zobaczymy widzowie, czy całe pole jest elegancko zrobione. Żeby na kolejny oczywiście widzowie sezon było przygotowane wszystko już, nie? Elegancko będę widzowie, naprawdę powiem wam, elegancko będą żniwa, nie? Na następny sezon, widzowie rok. Tutaj delikatnie jest zrobione. Tak. Jęczmień jest włączony? Jest. Widzowie, myślałem, że jęczmień jest włączony. Dobra. Teraz tak. E, ciągnik sobie widzowie zostawimy gdzieś tutaj, tak bardziej wiecie, w krzakach, żeby, żeby nam oczywiście nikt tego nie ukradł, musimy pierwsze wrócić tym. O, tutaj sobie tutaj postawiłem, żeby nie było go widać. Dobra. Także idziemy tutaj na, wrócić na gospodarkę jeszcze. E, potem oczywiście będziemy musieli jakoś na nogach, a to sobie pójdę, pójdę widzowie poza odcinkiem. E, zrobi, zrobimy sobie oczywiście tą robotę z tym, ja sobie wezmę tutaj, potem wrócę pod tego, po naszego John Deere'a. Także wiecie, John Deere'a oczywiście nie zostawię na gospodarstwie. E, napiszcie, co o tym sądzicie, jeśli chodzi o sprawę o tym podpaleniem jego gospodarstwa. Zostawcie widzowie dwa tysiące łapek, tak jak mówiłem, e, żeby potem oczywiście odblokować ten odcinek. E, także łapeczka musi być pod dzisiejszym materiałem. Pamiętajcie także o subskrypcji na kanale. No ale tak jak mówię, interesuje mnie jego sześćdziesiątka gdzie jest, bo wiecie, sześćdziesiątkę on miał na gospodarstwie, wózko one został, także więc co innego. O innych widzowie tych, yy,
Ha, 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 ha.
innych tutaj, wiecie, narzędzi nie miał, nie? Tych, tych maszyn.
Ha, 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 ha. O co zaczynałeś, skurwysynie?
Co ty mówisz?
Jep. I rura.
Co jest? Przecież jego tutaj nie ma.
Co jest? Co jest? Facet, i co jest? Nie zaczynaj ze mną, kurwa, sukinsynie. I ramy te pługami w podwórze.
Co jest, kurwa?
Aha, zrobimy śmietnik później swojego gospa.
Co jest, cholera jasna?
Spierdalamy.
Ja pierniczę! Kurwa, całe podwórze mi zaorał, sukinsyn. Co jest, cholera jasna?
To jest. Teraz będę się ciebie śmiał. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Tylko już sukinsyn nie żyje, stój teraz ci gębę rozbiję.
Aha, pierniczamy.
Stój, gębę ci rozbiję, gdzie spieprzasz? Sukinsyn pieprzony. Kurwa, skąd te pługi wziął?
I zajebiste półki dała mi ten Grażynka, indor.
Synu. Stój! Sukin syna, się chyba się złapie.
Ha, ha, ha. To pięknie tu jest ta gospodarka.
Złapie ci, zobaczy, gospodarka pójdzie na śmietnik, sukin synu.
A fajnie No, zobaczymy, kurwa, czas ci dorwę.
Spalę mu tę gospodarkę.
Mówiłem ci, kurwa, nie zaczynaj ze mną, ja ci tu nie, nie popuszczę.
Kurwa, widziałem, całą gospodarkę mi zaorał śmietnik pieprzony.
Aha. <laughs>
Ja pierdolę, cała gospodarka jest zaorana.
Ale szło, kurwa, piąta klasa chyba. Mm. Spierdalamy gospę. Odzyskałem, odzyskałem to, nareszcie.
Ja pierdolę.
Ale mu z gitki kurwa zarał.
Ty, widzowie, co ja mam teraz kurwa zrobić z tym?
Indor idź do Do Indora idź, do kolegi.
Ty, widzowie, co ja mam teraz z tym zrobić? Całą, całe kurwa podwórze mi zaorą. No nic, widzowie. Po dzisiejszym materiałem to my się chyba zostawicie dwa tysiące łapek i nie będziemy, nie będziemy widzowie dłużej czekać. Gospodarkę trzeba spalić. I koniec. Koniec, sukinsynu, skończyło się. Już kurwa zabity.
<laughs>
Weź się śmiał teraz, sukinsyn. Napiszcie hashtag siewnie w komentarzu, przypnę serduszko. W dzisiejszym odcinku było to na tyle. Trzymajcie się do kolejnego mega mocnego odcinka związanego z Jasonem. Koniec, widzowie, skończyło się. Po dzisiejszym odcinku, kurwa, po zaoraniu mojej podwórka skończyło się, śmietniku. Skończyło się śmietnik, a tego twojego brata to na łóżku spalę. Także trzymajcie się do kolejnego odcinka i nara!